Zniknięcie rodziny Meisnerów, lokalna tragedia czy mroczna tajemnica? Zamieszanie związane z Aleksandrem Meisnerem zmieniło życie wielu. Wydarzenia szokowały Westerwald. szóstego kwietnia zniknęła cała rodzina. Nadine, Kai i ich syn Kilian zostali znalezieni martwi. Plotki i nazwisko Meisnera wzbudzały niepokój. Wszyscy mówili o nim szeptem. Aleksander miał zaledwie sześćdziesiąt jeden lat i dotąd był znanym mieszkańcem okolicy. Teraz stał się postacią z koszmaru. Zaledwie kilka dni po tragedii rozpoczęły się intensywne poszukiwania. Policja otrzymała ponad tysiąc sześćset wskazówek, ale żadna nie prowadziła do jego odkrycia. W miasteczku panowało napięcie. Mieszkańcy bali się wychodzić z domów, a wieczorne rozmowy stawały się coraz bardziej nerwowe. Nikt nie wiedział, gdzie się podział. Być może uciekł do pobliskiego lasu, a może schował się w cieniu. Media lokalne nie przestawały o nim mówić. Szepty, oskarżenia i publikacje pchnęły społeczność Westerwaldu do paranoi. Stworzono teorie, które biegały od najprostszych do najmniej prawdopodobnych. Wszyscy byli gotowi oskarżać, nie mając dowodów. Meisner stał się symbolem zła, a pytania pozostawały bez odpowiedzi. Jednak pewnej nocy, po wielu dniach niepokoju, na horyzoncie pojawiło się światło. Okazało się, że mężczyzna, który został dostrzegany przez sąsiadów, był wystraszony, ale nie bezduszny. Ktoś odważył się podejść do niego. Zaledwie słowo wystarczyło, aby zmienić strach w nadzieję. Historia Aleksandra Meisnera nie kończyła się jednak tak, jak wszyscy myśleli. Każdy był ciekawy prawdy, a prawda zawsze ma wiele oblicz.